Forum Kobiet Aktywnych to święto kobiet z terenów wiejskich, dedykowane kobietom ze wsi oraz z miasta.
Forum Kobiet Aktywnych organizujemy już ósmy rok z kolei.
Stawiamy na polskie tradycje regionalne i kulturę ludową, tworząc forum pod hasłem Tradycja i obyczaje, czyli powrót do korzeni.
Trzy pierwsze dni lipca w trzech sferach tematycznych, trzy wspaniałe polskie artystki: Reni Jusis, Ania Dąbrowska oraz Alicja Majewska.
W tym roku spodziewamy się rekordowej liczby uczestniczek, ponad dwóch tysięcy kobiet.
Co roku forum odbywa się w innej gminie województwa lubelskiego. W tym roku to będzie Urszulin.
Proponujemy Wam panele dyskusyjne, warsztaty, koncerty, relaksacja na łonie natury, grę terenową, pokaz mody folkowej i wiele, wiele innych atrakcji.
Jak co roku nagrodzimy wyjątkowe, pełne pasji i zaangażowania kobiety w konkursie Kobieta Aktywna Lubelszczyzny.
Zapraszamy Was do Urszulina. Możecie tworzyć z nami to szczególne wydarzenie i wspomóc nas w zebraniu funduszy na organizację tej imprezy. Udało nam się zebrać już sporo środków pieniężnych, jednak nadal potrzebujemy dodatkowych środków na zmontowanie zadaszenia oraz na nagłośnienie.